Mahmud al-Mabhu, który dostarczał Hamasowi rakiety do ostrzeliwania Izraela, został zabity w styczniu w stolicy Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Dubaj oskarżył o zabójstwo izraelskie służby wywiadowcze Mossad, a Interpol rozpoczął poszukiwania dwudziestu siedmiu osób, między innymi widocznych na tych zdjęciach, które hotelowe kamery zarejestrowały tuż przed i po zabójstwie. Jeden z domniemanych współorganizatorów zamachu, posługujący się fałszywymi dokumentami, został zatrzymany na lotnisku Okęcie czwartego czerwca. O sprawie poinformował Der Spiegel. Co więcej, Niemcy domagają się ekstradycji agenta posługującego się nazwiskiem Uri Brodzki.
Ze strony niemieckiej znajduje się informacja, że dokumenty, które są przedmiotem zarzutu sformułowanego wobec ściganego, mają bądź też mogą mieć znaczenie dla wyjaśnienia sprawy zabójstwa członka Hamasu.
Dyrektor Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych zaznacza, że zatrzymanie przez polskie służby poszukiwanego europejskim listem gończym
Nagle się mieć pretensje, że, że strażak pożar gasi.
to dopiero początek pożarów dyplomacji. Wydania Brodzkiego domaga się również Izrael.
W tej chwili jest kwestia procedury ekstradycji, którą no, kontroluje niezawisły sąd. Więc władze polityczne nie mają tu nic w zasadzie do powiedzenia.
Rzeczywiście, polskie M S Z w tej sprawie milczy.
A w studiu generał Sławomir Petelicki, twórca specjalnej jednostki GROM, ekspert do spraw bezpieczeństwa.
Witam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie generale, na świecie jest taka opinia, że agenci Mossadu są najlepsi na świecie. To prawda?
Operacja, którą przygotował Mossad, a którą zrealizowała jednostka Sayeret Matkal przy pomocy jednostki Golani w Ugandzie w siedemdziesiątym szóstym roku, jest wzorcową operacją dla wszystkich służb. Ja może przypomnę, że w tej operacji brały udział cztery Herkulesy C sto trzydzieści transportowe na terenie Ugandy i jeden rezerwowy w Namibii. Dwa Boeingi siedemset siedem, w których w jednym było centrum dowodzenia, a w drugim był szpital. Więc no, operacja znakomita, zginął tylko jeden dowódca, brat premiera Netanyahu.
A ten e, agent, którego zatrzymano, przygotowywał e, może nie aż tak rozległą, ale też bardzo precyzyjną operację e, zamordowania e, jednego z czołowych działaczy Hamasu w Dubaju.
Czy nasze, nasza Straż Graniczna ma duży sukces, ponieważ
Właśnie, czy to, bo do tego chciałem zmierzać, czy to jest bardzo trudne, czy to jest po prostu o zatrzymanie kogoś na lotnisku?
Straż Graniczna ma sukces niewątpliwy. Zatrzymała domniemanego Katse Mossadu.
Ale to jest taki kolejny...
Katse Mossadu, to znaczy katse?
Katsa to jest... Ja podejrzewam, że chyba to jest zawodowiec, no.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Natomiast to jest kolejna porażka w takim cyklu, który pokazuje, że u nas jest całkowity brak koordynacji i zarządzania ryzykiem.
A dlaczego porażka? Nie rozumiem.
No dlatego, że pokazała to najlepiej to, co udało się przy pomocy P R-owskich sztuczek ukrywać naszemu rządowi, to katastrofa w Smoleńsku pokazała całkowity brak koordynacji.
Ale panie generale, ja pytam o tą, o, o tą akcję zatrzymania agenta.
Potem, potem, tak, ale to właśnie, ja do tego, ja do tego dochodzę, bo to jest, y, następna sprawa jest powódź.
Dlaczego pan mówi, że to jest porażka? Przecież to...
Na czym to polega? To polega na doborze ludzi, bo przy zarządzaniu ryzykiem, jeżeli się odpowiednio dobierze ludzi do zadań, to wtedy ma się sukces.
Ale panie generale, ja nie rozumiem.
Gdyby premier postawił na generała Skrzypczaka, być może nie byłoby tej katastrofy. Postawił na doktora Klicha.
Okay, ale rozmawiamy o...
Gdyby, ja wiem, ale zarządzanie ryzykiem przy takiej sprawie jest niezwykle ważne, panie redaktorze.
No ale sam pan powiedział, to sukces.
Ja panu to sukces Straży Granicznej.
To w, z czym jest problem? Mhm.
Zatrzymanie, ale co powinno być dalej?
No właśnie.
Właśnie. Gdyby przy powodzi nie zwolniono doktora Przemysława Guły i gdyby nie odeszło dziesięciu wybitnych ekspertów za nim, mielibyśmy wiadomość o powodzi w piątek, a w sobotę był komunikat, że jest wszystko dobrze.
Ale mówmy o tej...
Przy tej sprawie, do której dochodzę, przy tej sprawie zawiódł pan Cichocki.
Panie generale, ale... Mhm.
Pan premier nie ma szczęścia do ludzi.
Ale w czym zawiódł?
Pan Cichocki, jako koordynator od tych spraw służb i doradca premiera do spraw bezpieczeństwa, powinien dostać niezwłocznie od Straży Granicznej informację, mamy sukces i absolutne embargo i cisza. Nikt nie powinien się absolutnie o tym dowiedzieć. Jeżeli by coś było w prasie zachodniej, nic się nie odzywamy. I my sobie wtedy załatwiamy bardzo ważne sprawy z Izraelem. To jest nasz sojusznik przede wszystkim.
Znaczy właśnie... Chciałem o to zapytać, jak, co można ugrać przy takiej sprawie?
To jest tak, to jest no przede, tak.
Zatrzymuje się czy, czyjegoś agenta,
I przede wszystkim mamy tak, nie mamy, prawie że nie ma offsetu za rakietę N T D, więc od razu mówimy, panowie, mamy waszego tutaj człowieka, przypomnijcie sobie, że obiecaliście offset. Następna sprawa to jest F szesnaście. Dlaczego mówię wojsko, że dopiero M O N dwa tysiące osiemnaście? Bo jest kłopot. Za...
ale F szesnaście to Amerykanie, a tu Izrael.
Dobrze, nie, nie, ale okazuje się, panie redaktorze, że firma, która robi maintenance, całą obsługę do F szesnaście, która jest na terenie Stanów Zjednoczonych, jest w stu procentach własnością izraelskiego Elbitu. I w związku z tym się mówi im, panowie, pomóżcie, nie żądajcie dodatkowych pieniędzy, nie żądajcie tego, żebyśmy kupowali od was samoloty bezzałogowe, które są niekompatybilne z amerykańskimi.
Dobra, ale cały czas nie rozumiem.
Ten żołnierz dlatego kolejny ginie, bo nie mamy rozpoznania. I to się wszystko łączy.
Czyli rozumiem, że to jest tak, panie generale, czy rozumiem, że to jest tak, że jak się zatrzymuje czegoś agenta, złapie się go, to się nim potem, mówiąc brutalnie, handluje.
Przecież, znaczy to nie jest handel, to są negocjacje. Gdybyśmy przy, gdybyśmy przy Iraku wysłali tylko grom i po sukcesie gromu, który pytał się przecież prezydent Bush wtedy, czy już zdobyli tą platformę, usiedli do stołu i negocjowali, co będziemy mieli w zamian za użycie wojska.
Można tak, jak zwał, tak zwał. Chodzi o to samo.
Turcy dostali dwadzieścia sześć miliardów. My dostaliśmy zero.
Ale wróćmy do tej sprawy, błagam.
Ale to jest, no to jest typowy przykład. Schrzaniliśmy sprawę.
Ale co schrzaniliśmy?
I teraz, no jak to?
A czy pan, pan ma wiedzę, czy czegoś nie ugraliśmy?
To, no proszę pana, a jak mogliśmy ugrać, jak wszyscy teraz wiedzą, bo prokuratura mówi i ten ostatni rozmówca powiedział, że właściwie rząd już nic do tego nie ma, prawda, bo jest...
Ale sprawę nagłośnił Der Spiegel, a nie któryś z polskich mediów.
Ale chwileczkę, to różne rzeczy piszą. Pisano o naszym szyfrancie, że jest w Chinach, prawda? Tak. A potem znaleziono jakieś zwłoki rozkawałkowane, powiedziano, że to jest on. Czyli różne rzeczy są możliwe, ale przede wszystkim to musi być robione profesjonalnie. Dlaczego ta informacja nie doszła, ze, może doszła ze Straży Granicznej? Ja uważam Straż Graniczną za bardzo profesjonalną służbę u nas mhm. i oceniam, że to jest ich sukces, ale dalej pan Cichocki dał plamę, bo pan premier ma kłopot. No co teraz powie Izraelczykom?
Mhm.
Że co, wyda go Niemcom? No jak?
No właśnie.
I to jest właśnie ten problem.
Co należy... No tak, ale już...
Trzeba dobierać odpowiednio ludzi.
Ale jesteśmy już w takiej sytuacji, co należy zrobić?
Nie B E.
Mamy żądania z dwóch stron.
Proszę pana. Ja,
Prokuratura musi działać zgodnie z prawem. Jest wniosek, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, jest wniosek unijny, zgodny z unijnym prawem.
ja, ja próbowałem listownie po żałobie doradzać panu premierowi, co trzeba zrobić i nie byłoby różnych problemów. Ja teraz będę patrzył na to na zimno, jak z tego, bo to jest już kłopot, gdzie P R-owskie żadne sztuczki nie pomogą.
Dobrze, a co by pan doradził premierowi w tej sytuacji dzisiaj, jak jest? Są y, oczekiwania z dwóch stron,
No zmienić, zmienić pana Cichockiego na kogoś, kto się zna na służbach przede wszystkim.
ale w tej,
Na przykład bym doradził jeszcze, żeby rzecznikiem rządu na przykład nie był człowiek, który pracuje od trzynastu lat jako dozorca u Niemca.
ale w tej konkretnej...
Bo tak naprawdę nie wiadomo, czy on jest, ale nie, przepraszam, ale to jest reprezentant rządu, mojego polskiego rządu.
No tak, ale to panie generale,
I teraz, ale, ale to się wszystko łączy.
ale panie generale, mówimy o czymś innym. Co by pan, ja powtórzę pytanie, co by pan doradził w tej konkretnej sprawie zatrzymanego agenta Mossadu?
Ale no panie redaktorze, przecież o tym będzie mówił, o tej sprawie rzecznik rządu, prawda? On będzie się wypowiadał. I teraz ja nie wiem jako obywatel, czy on dorabia jako rzecznik rządu, czy dorabia u tego Niemca jako dozorca od trzynastu lat.
Ale to jest zupełnie...
To a nie, to jest wszystko się wiąże, bo to jest stawianie, ja już zaczynam współczuć premierowi teraz, bo on stawia na nieodpowiednich ludzi. Pan Cichocki jest znakomitym analitykiem.
Panie generale, to zapytam... Dobrze, to zapytam, bo widzę, że pan bardzo nie lubi rządu i w każdej sprawie chce mu doczepić.
Nie, właśnie nie. Ja byłem krytykiem PiSu ogromnym. Ja jestem po prostu krytykiem nieudacznictwa. Jak coś się udaje, tak jak na przykład sukcesy.
Ale udało się zatrzymać. A to, to z, na koniec yy, O Gromie, instytucji, którą pan stworzył, która była sukcesem.
Sukces, to jest sukces. Stworzyli ją ludzie z pokolenia osiemdziesiąt dziewięć, czyli młodzi ludzie, którzy zaczęli po osiemdziesiątym dziewiątym roku działać.
Jak, w jakim stanie jest dzisiaj i co powinno się dziać?
Tych ludzi jest trzynaście milionów i ci ludzie nas wprowadzą w złotą dekadę. Grom skończył dwadzieścia lat w niedzielę mhm. i w tej chwili podobnie młodzi ludzie, chirurdzy z Trzebini, pięciu chirurgów. Obiecał mi, obiecał, nie, obiecał mi doktor <clears throat> tutaj Domanasiewicz, Adam, rok temu, że komandosowi Gromu, który stracił dwie ręce, ratując życie innego człowieka przy wybuchu, że on będzie miał ręce.
Ale oni nie są z Gromu, chirurdzy. O co chodzi?
I to się udało. I dzisiaj mogę powiedzieć, że udało się przyszyć komandosowi Gromu z sukcesem dwie ręce. To trwało siedemnaście godzin. Pięciu chirurgów przez siedemnaście w małym powiatowym szpitalu w Trzebini. Zaczęli w zeszły piątek, tak.
Trzebini.
I w tej chwili jest sukces, tak, jest sukces, bo już dzisiaj można powiedzieć, że komandos Gromu będzie miał w dziewięćdziesięciu procentach odzyska władzę w dwóch rękach.
Aha. Przez siedemnaście godzin przyszywali dwie ręce. Aha.
I takich, tak, tak.
No to to jest bardzo dobra wiadomość.
I to jest właśnie optymistyczne, bo nie robili tego dentyści. Bo gdyby tak jak były próby dowodzenia Gromem przez dentystów, tutaj ktoś był nieodpowiedni, to tak by było schrzanione jak inne rzeczy.
Ale świetnie, że mamy w Trzebini, pozdrawiamy lekarzy z Trzebini, jeśli udała im się tak bardzo dobra operacja.
Tak, tak, tak. I to jest sukces po raz pierwszy na świecie wojskowemu przyszyto.
A, Pols- a polska dyplomacja ma teraz duży problem z tym, czy Niemcom, czy, Izra- czy Izraelowi?
No, ja powiem tak. Wybitnym człowiekiem jest Radosław Sikorski. I pan premier, gdyby postawił na Radosława Sikorskiego, a nie na pana Komorowskiego, no teraz widzę, że jest kandydatem pan Komorowski, który wszystko myli ze wszystkim.
To chyba postawił, no jest szefem M S Z-u.
Dokładnie. Więc to jest ten dobór, bo w zarządzaniu ryzykiem nie, absolutnie nie.
Pan jakąś kampanię wyborczą tutaj uprawia.
Ja jestem absolutnie apolitycznym fachowcem. Ja uważam, że te katastrofy pokazały, tak jak napisałem w moim artykule dla Rzeczpospolitej, że jesteśmy źle dowodzeni, a wszyscy żołnierze mają prawo być dobrze dowodzonymi.
To ostatnia rada. Spróbuję jednak od pana to wycisnąć. Jeśli pana premier zapytałby, co mam zrobić w tej konkretnej sprawie, wydać tego agenta Niemcom czy Izraelowi i jak to rozegrać?
Proszę pana, ja nie chcę być uznanym za człowieka, który się na wszystkim zna. Ja powiedziałem, jak to trzeba było zrobić wcześniej, że trzeba było tego nie ujawniać i usiąść do rozmów. Teraz to jest kłopot.
A to chyba rząd, to nie rząd ujawnił to.
A kto?
To pan pewnie wie.
Nie, nie, nie proszę pana.
Znaczy, a niemiecka gazeta, no.
Ja wiem, ja wiem jedną rzecz, że mamy całkowity brak koordynacji hmm.
Niemiecka gazeta ujawniła. Tygodnik Der Spiegel.
i nieumiejętność zarządzania ryzykiem, bo gdyby niemiecka gazeta ujawniła, to tak jak było przy tym szyfrancie.
Ale mamy dobrą Straż Graniczną, mamy dobrych chirurgów.
Mamy znakomitych chirurgów, mamy znakomitych żołnierzy, strażaków, tylko obyśmy mieli dobre dowodzenie.
Generał Sławomir Petelicki, bardzo musimy już kończyć. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję panu uprzejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu. Na dziś to wszystko i mam nadzieję, że będziemy mieć same takie dobre informacje jak o tych chirurgach z Trzebini.